Filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo Kraina Mięs Mega Paka 14,99 za kilogram.
<laughs> Świeży filet! Co to jest w ogóle? Biedronka. Dlaczego to jest Iron Man połączony z Biedronką?
A po wyświetleniu oferty w aplikacji 9,9.
To nie mam żadnego pojęcia. To spoko.
Biedronka. Tylko w tę sobotę.
Biedronka.
Schab wieprzowy bez kości pakowany próżniowo Kraina Mięs.
To jest creepy. To jest creepy. Babcia sprzedaje mi banany. I to w dodatku premium banany.
Juniorku bananku, śmiechowy jesteś. Nie jedz za dużo bananków, bo ci pójdzie w cycuszki.
Pozdrawiam! No a teraz! Podarujmy sobie te banany, bo pewnie i tak są zatrute. No, <laughs> siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi and welcome back to Babcia! Dokładnie, moi drodzy, jak słyszycie, babcia odpaliła właśnie ETS-a dwójkę. Mnie to normalnie za każdym razem rozbrajanie. Łosuch DJ, co wy robicie? Wy jesteście po prostu mega, nie? Pozdrawiam! No a teraz! <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. W każdym razie, moi drodzy, wychodzimy dzisiaj od babci, która nam chce sprzedać banany premium luz za 2,99. Jeżeli chcecie więcej modów od moderatora modowanego, didjeida, Łosucha, Rzakoba, Juniora, Ostrego. Znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abyśmy dalej nagrywali mody, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag Dino. A ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, bebe! Dobra, ja tutaj klikam od razu graj. Muzyka. Dobra, nie... O, teraz, dobra, gramy na easy, człowieku. Ja normalnie gram na easy. Moi drodzy, my jeszcze tutaj chyba nie zwiedziliśmy wszystkiego, więc dzisiaj skupię się na tym, abyśmy sobie po prostu uciekli od babci naszej kochanej Grażynki, która siedzi na kasie i denerwuje się, że chłop w czerwonej czapce jest proszony do kasy oraz z brązową plamą na tyłeczku, ponieważ zepsuł kasy samoobsługowe. I wiadomo, że ona jest zdenerwowana i również chce przerobić mnie na palety. Ale my, moi drodzy, ciśniemy bardzo szybciutko. Wydaje mi się, że tutaj nie zostały zmienione żadne tekstury, znaczy nie, że tekstury, tylko przedmioty. Mamy, moi drodzy, co to jest w ogóle? Klucz do co? Do samochodu, okej. Więc jeżeli jest to klucz do samochodu, to wydaje mi się, moi drodzy, że my po prostu sobie zaczniemy od tego, abyśmy zaczęli już pomalutku kolekcjonować przedmioty. Mamy tutaj, moi drodzy, część obrazka, którą również sobie zrzucimy tutaj na dół. Za chwileczkę tu przyjdzie announcer, nie? Ty, ja to w coś wszedłem.
Piątek i banany premium na wagę 3,49 za kilogram oraz pomidory na gałązce na wagę 7,99 za kilogram.
Oh my god, one... <laughs> Banany premium!
Do tego świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo Kraina Mięs Mega Paka 14,99 za kilogram. A po wyświetleniu oferty
Co jest? Jaki ten mod jest głupi, to jest niemożliwe, nie? W pozytywnym tego słowa oczywiście znaczeniu, nie? Co my tutaj mamy? Tu mamy korbę. Co my tutaj mamy? Moi drodzy, bo to jest jakiś speedrun biedronkowy, nie?
Normalnie speedrun, ciśniemy. Ja bym chciał w ogóle też zobaczyć, jak to wygląda ten Tranquilizer Dart i to wszystko inne. Czy tutaj babcia Grażyna przyjdzie? No najprawdopodobniej tak. My sobie zrzucimy ten przedmiot. Na razie wygląda bardzo fajnie, że my to powinniśmy przejść dosyć szybko, bo my już jesteśmy tutaj. Moi drodzy, mamy już kilka przedmiociksów. To tutaj nawet nie oddało żadnego odgłosu i mamy nawet i baterię, zobaczcie. Więc trochę już tego mamy. Dobra, zrzucimy to sobie tutaj. Moi drodzy, a ja w ogóle się zastanawiam, czy mamy coś takiego jak... Czekaj. Tu? Ona jeszcze tu nie idzie, więc moi drodzy, możemy sobie złożyć ten obrazek z Lidla. Bierzemy sobie oczywiście baterię i zrobimy... Ona już chyba tu idzie, nie? Że ja sobie wydropię tą baterię tu. Ona już chyba tutaj będzie. Dobra, nie ma jeszcze. Dobra, idzie.
Ten piątek i sobotę. Banany premium na wagę 3,49 za kilogram oraz pomidory na gałązce na wagę 7,99 za kilogram.
To spoko.
Do tego świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo Kraina Mięs Megapaka 14,99 za kilogram.
<laughs> Świeży filet!
A po wyświetleniu oferty w aplikacji 9,99 za kilogram. A kawa rozpuszczalna Nescafe.
Okej, to jest taki głupi mod, że to jest niemożliwe, nie? Ona teraz tutaj chyba przyjdzie, nie? Ja ją zabiję, bo być może jak my ją zabijemy, to będzie jakiś inny odgłos, nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. W każdym bądź razie czekamy, aż ona wejdzie, moi drodzy, do tej sauny, żebyśmy my ją mogli zamknąć. Dobra, weszła do sauny. Niech ona sobie te rzeczy tam gdzieś indziej sprzedaje, nie? Dobra, patrz, cyk, pyk, dobra. I włączamy, moi drodzy. Nara, babciu z Biedrony! Nara, babciu z Biedrony! Czy ona odda jakiś odgłos? Wydaje mi się, że chyba nie, nie? Nara, babciu z Biedrony. Nara, babciu z Biedrony. No czy ona się położy, czy nie? Nie macie tam za ciepło, za gorąco. Babciu. No dawaj. Babcia nie ma przez 2 minuty. Babci nie ma przez 2 minuty, tak bo powinno być napisane, nie? A tak chyba też było, no nie wiem. Mamy, moi drodzy, korbę, którą oczywiście będziemy potrzebowali tutaj do naszej kochanej Angelen. Czekaj, bo ja nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem. Ja nawet nie mam żadnego pojęcia, gdzie ja idę. Nie było niestety, moi drodzy, żadnego odgłosu, że ona tutaj... O, nie sprzedam ci już tutaj niczego. Ale tu jest dużo itemków. Przecież tu jest itemek za itemkiem. Czajcie to. W tej grze już jest tyle tych itemków, że my naprawdę możemy sobie na spokojnie tutaj cisnąć. Tutaj już mamy świecę zapłonową. Czyli to, co tygryski lubią najbardziej. Bo wystarczy mi jeszcze, człowieku, engine. Jeszcze potrzebujemy coś tam loka, nie? I możemy sobie normalnie, człowieku, samochodem uciec, bo my tutaj przyjechaliśmy oczywiście do Biedronki samochodem, więc my, moi drodzy, dzisiaj uciekamy od babci z Biedronki samochodem, no bo, no nie wiem, no ja na przykład do Biedronki jeżdżę samochodem, bo zawsze coś się kupi i mi się nie chce później chodzić pieszo, nie? Dobra, moi drodzy, idziemy teraz, wiecie gdzie? Ja sobie pójdę, może pójdziemy sobie do kuchni i wy, a wy macie tutaj taki teraz quest, moja Biedronka, czy macie kartę moją Biedronkę? Wy macie teraz, moi drodzy, taki quest, czy wy lubicie Biedronkę? Jeżeli tak, to którą wersję Granny lubicie? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 w sumie. Bo 4 to już są fanowskie produkcje od Granny. Co my tutaj mamy ciekawego?
Klucz główny. No niestety nie będziemy tego potrzebowali. Patrz, to się tak zacina, że to jest niemożliwe. Ale wejdźmy sobie tutaj, zobaczmy od razu przy okazji, co się znajduje w kuchni. Bo być może w kuchni też są jakieś przedmioty, że DJ coś gdzieś mi tutaj ukrył, na przykład obrazek, widzisz? Mamy na przykład tutaj obrazek. Ja sobie rzucę ten kluczyk, ponieważ ona jeszcze jest nieżywa chyba przez te 10 sekund. Za chwileczkę powinna się pojawić, a my, moi drodzy, już prawie ułożyliśmy obrazek, na którym widać, że Granny jest po prostu ubrana w ciuchy z Lidla. No bo przecież graliśmy w taki mod, gdzie ona właśnie tam była przebrana za Lidla, za ciuchy z Lidla. Dobra, bierzemy sobie książkę. Nie wiem dokładnie, gdzie ona jest, bo ja też tak bardzo dużo gadam. A co tutaj jest w ogóle? 49,98 to są chyba pieluszki Dada, bo jeżeli to jest tak drogo, to muszą być pieluszki. Ona już chyba tutaj gdzieś jest, nie? Ja, ona tu już gdzieś jest.
Dzięki, że mnie uwolniłeś. Zamknęli mnie tutaj, bo nie zapłaciłam za bułki.
<laughs> To spoko, że nie zapłaciłaś za bułki.
Wiesz, gdzie jesteś? Czuję cię tutaj. Mam dla ciebie naklejki, możesz sobie je wymienić na gang junioraków.
Gang junioraków. Możemy, moi drodzy, sobie, pamiętajcie, zbierać teraz tutaj naklejki na gang junioraków. Co my tutaj mamy? Mamy pilot, człowieku, to jest wszystko wszędzie, nie? To jest niemożliwe. Jaki tu jest w ogóle kodzik? Nie wiem, jest jeden albo dwa. Ona mnie tutaj chyba usłyszała, prawda? Tak mi się wydaje. Oh yeah, nie czujesz, że rymujesz? Ja sobie to tutaj zrzucę. To tutaj również, niech ona sobie tutaj przyjdzie, ponieważ my musimy iść na dwór.
Junior, kiedy odwieziesz na bagno?
Nie, ty tu jesteś uwięziony! Od Voxier. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek bądź też Elza powiedzieli, a być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. A ona tego chyba tutaj nie postawiła dokładnie, więc mamy w sumie czas na to, aby teraz sobie iść do przodu i zobaczyć, co mamy w... No po prostu korbą zakręcić i zobaczyć, co mamy w studni. Dobra, tu coś jest? Nie, tutaj chyba niczego nie ma, prawda? No dokładnie. Idziemy teraz, moi drodzy, tutaj. Tam Angel jeszcze niestety nie wydropiła niczego. Dobra, teraz coś wydropiła, a ja, moi drodzy, sobie pójdę od razu też po pilocik, ponieważ jak sami dobrze wiecie, za tymi drzwiami również może się znajdować coś ciekawego. Dobra, kręcimy, moi drodzy, tą korbą. Miejmy nadzieję, że ona tutaj za chwileczkę nie przyjdzie i mnie nie złapie. I mamy engine part! I to jest to, co tygryski już lubią najbardziej. Bo mamy, zobaczcie, część silnika. Ja sobie pozwolę to tutaj wydropić, chociaż nawet nie oddało to żadnego odgłosu. Tutaj mamy część strzelby. Dwa! Dobra, jakby to dwa, pamiętajcie. Musisz teraz napisać koniecznie w komentarzu dwa, żebym wiedział, że to, co potrzebujemy, znajduje się właśnie tutaj. Tutaj mamy też klucz specjalny. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę tyle tych przedmiotów jest zrobionych od razu bardzo blisko nas, że my już praktycznie, patrzcie, mamy, no już praktycznie mamy złożony samochód. No patrz, układam teraz tutaj to. Mamy, moi drodzy, akumulator, więc ja ten akumulator odkładam oczywiście tutaj. Mamy też chyba nawet i świecę już zapłonową, prawda? No dokładnie. No przecież świeca już tutaj jest. No i mieliśmy jeszcze, co my mieliśmy? Tu jest świeca zapłonowa i gdzieś ręcza rzuciłem i nie mam żadnego pojęcia gdzie. On powinien gdzieś tutaj
Uwaga, mam ważne ogłoszenie. Na Sprite i banana minus 30% w cenie. Jedyna taka okazja.
Ale to czekaj, czekaj, bo on powiedział Sprite i banana, ja teraz to zrozumiałem, że to jest nawiązanie do Karolka. Okej, moi drodzy, potrzebujemy jeszcze, patrzcie, ja potrzebuję jeszcze tylko i wyłącznie klucza do kłódki.
Uwaga, mam ważne ogłoszenie. Na Sprite i banana minus 30% w cenie.
Oh my god!
Jedyna taka okazja.
Banany premium na wagę 3,49 za kilogram oraz pomidory na gałązce na wagę 7,99 za kilogram.
Ja nie mogę wytrzymać psychicznie, ja stąd uciekam, bo pomidory na gałązce są po prostu za drogie, nie?
Do tego świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo Kraina Mięs Megapaka 14,99 za kilogram.
Ja stąd uciekam. I na bank one są jakieś tutaj zatrute czy coś takiego. Dobra, gdzie był pilocik? Pilocik był chyba tu, nie? Patrz, cyk.
Panie Kwiecie, a słyszałam, że ty lubisz bardzo Tortex. Akurat mamy w magazynie, chodź.
Tortex. <laughs> Ale czemu lubię Tortex? Akurat mamy w magazynie, chodź. No dobra, niech będzie. Gdzie był klucz specjalny? Napisz mi teraz koniecznie w komentarzu, gdzie był klucz specjalny, bo już naprawdę zapomniałem. Oh my god.
Ten piątek i sobotę.
Oh my god!
Mam cię! I teraz zrobię z ciebie paletę, masz przerąbane.
Paletę czy spaghetti? Mi się wydaje, że ona mówi paletę, ale być może też powiedziała spaghetti. No nie wiem. Moi drodzy, szykujemy, jeżeli oczywiście chcecie. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, wbijajcie do Rzakoba, wbijajcie do Łosucha. I moi drodzy, będziemy najprawdopodobniej szykowali jeszcze więcej modów specjalnie dla was. Dobra, ja lecę szybko na dół, bo wydaje mi się, że ona się respi chyba w piwnicy i być może zdążymy ogarnąć tą rzecz z pilotem. Ja wiem, że tam coś trzeba było nacisnąć, a ja zamiast naciskać, to po prostu to wydropiłem. Dawaj.
Ten piątek i sobotę. Banany premium na wagę 3,49 za kilogram oraz pomidory na gałązce na wagę 7,99 za kilogram.
Nie! Gaz pieprzowy, patrz. Gdzie ona jest?
Do tego świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo Kraina Mięs Megapaka 14,99 za kilogram.
Siema! Nara! Dostała.
A po wyświetleniu oferty w aplikacji 9,99.
Dostała. Powiedzcie wy mi teraz, gdzie jest klucz specjalny, bo już mi się itemki straciły, nie? Czekaj, tu, aha, ja muszę jeszcze iść do góry. I pamiętajcie, numer 2, bo mamy też w sumie korbę i wydaje mi się, że kluczyk do samochodu też już tam mamy. Ale wydaje mi się, że... Gdzie ona jest? Ona tu stoi.
No nie wierzę. Znowu ten gnojek się dopadł do kas samoobsługowych i je zepsuł. Junior!
Czekajcie, co ja teraz chciałem zrobić? Ja teraz, moi drodzy, chciałem iść po kluczyk, tylko ona... Dobra, ona jednak widzi, nie?
Piątek i sobotę. Banany premium na wagę 3,49 za kilogram oraz pomidory na gałązce na wagę 7,99 za kilogram.
Ona już teraz widzi, ponieważ jak sami dobrze wiecie, jak my użyjemy tego gazu pieprzowego, to ona tam nie widzi przez kilka sekund, nie?
Do tego świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo Kraina Mięs Megapaka 14,99 za kilogram.
Ale no dobra, idziemy teraz tędy. Ja muszę szybko... Co to jest w ogóle? Biedronka. Dlaczego to jest Iron Man połączony z Biedronką?
A po wyświetleniu oferty w aplikacji 9,99 za kilogram.
To nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie zrzucamy też ten obrazek.
A kawa rozpuszczalna Nescafe Crema opakowanie 200 gramów 17,99 za słoik przy zakupie dwóch.
Okej. Kawa rozpuszczona. Nescafe krema. Okej.
Biedronka.
Dobra.
W ten piątek i sobotę. Banany premium na wagę 3,49.
To jest taka...
Uwaga, mam ważne ogłoszenie. Na Sprite i banana minus 30% w cenie. Jedyna taka okazja.
To super. Ja myślałem, że tutaj będzie ostatni obrazek, ale niestety nie ma go. Ja chyba to zrzucę. Patrz, to nie chce spaść, nie? To normalnie nie chce spaść. A ja nie chcę na razie teraz jeszcze schodzić, bo wiem, że ona tutaj idzie. Gdzie ona jest?
Gdzie ona jest? Idzie szczur. <laughs> Ona tam chodzi! Ja się zastanawiam, gdzie ona jest, a ona tam chodzi. Dobra, bo my ją musimy jakoś zwabić, nie? Cyk, dobra, spadamy, spoko. Ja muszę tutaj jakoś zwabić!
Mam cię! I teraz zrobię z ciebie paletę, masz przerąbane.
Ale nie w taki sposób! Ja mogłem się generalnie ukryć też w szafie w kuchni. Dobra, mamy kluczyk. Ja nie wiem dokładnie, gdzie ona się respi. Ona czasami się u góry zrespi, czasami na dole, czasami się zrespi w salonie. A ja muszę iść akurat do salonu i moi drodzy, pamiętajcie, numer 2. Mam nadzieję, że wpisałeś numer 2, bo to jest teraz bardzo ważne. Bo ja wam pokażę, gdzie teraz sobie pójdziemy. Mamy też oczywiście korbę, czy też handwheel i możemy tu tam wszystko ogarnąć sobie fajnie, pięknie. Więc wychodzimy. Biedronka versus Lidl. Jest spoko. Napiszcie koniecznie w komentarzu również, który wam się modzik bardziej podobał. Czy Biedronka, czy Lidl?
Premium na wagę 3,49 za kilogram oraz pomidory na gałązce na wagę 7,99 za kilogram.
Ale Lidl to był po prostu chyba tak na szybko też w sumie robiony. Ale fajne było to, że u góry się kręciła flaga z Lidla i to było akurat spoko.
Do tego świeży filet z piersi kurczaka pakowany z Megapaka 14,99 za kilogram.
A my teraz, moi drodzy, otwieramy tu. Dobra, to od razu spadło razem ze mną, więc spoko.
A pomidory 9,99.
Ty, nie mogę tego podnieść, nie mogę tej korby podnieść. Dobra, mamy ją. Jest tutaj coś gdzieś? Bo tu chyba zawsze było, nie? Ale tutaj chyba nie widzę, żeby coś mi się świeciło, więc schodzimy, moi drodzy, na dół. Łamiąc tutaj oczywiście wszystko. Babcia tam dalej sprzedaje ogórki. A my, czekaj, bo tu jest tak ciemno, że ja tutaj naprawdę nic nie widzę, bo po prostu jest bardzo dużo światła u mnie. Zrobimy tak, że patrzcie, tutaj mamy a piece of shotgun, więc teoretycznie też możemy sobie to tutaj zrobić. Część strzelby. Może sobie do niej strzelimy jeszcze raz, no nie wiem, zobaczymy. W każdym razie bierzemy korbę i pamiętajcie, wpisujcie koniecznie numer 2, bo 2 właśnie potrzebujemy. Za chwileczkę tutaj ogarnąć temat. To nie było co prawda tu. Tutaj sobie możemy tak zrobić, otworzyć. Tu mogę sprawdzić, co jest grane. Tu niczego nie ma. Dobra, to wychodzimy stąd, moi drodzy. Uciekamy. Mam nadzieję, że ona teraz tutaj nie będzie, nie? Ona jest żółta, więc jest bardzo widoczna w sumie. A my sobie pójdziemy teraz tutaj i otwieramy oczywiście tutaj, nie? Cyk, pyk, proszę bardzo. Otwieramy. Mając nadzieję, że ona teraz tu nie przyjdzie, nie? Dobra, nie ma jej. Więc ja wejdę zobaczyć, co jest tutaj. Tu jest młotek. No młotek w sumie nie potrzebujemy. Ewentualnie byśmy się mogli...
Chodź tu, pomogę ci stąd wyjść.
Do sprzątania wybranych marek. Drugi tańszy produkt 70% taniej. Biedronka.
To spoko.
Tylko w tę sobotę.
Biedronka. To jest creepy.
Schab wieprzowy bez kości pakowany próżniowo Kraina Mięs 14,99.
To jest creepy. Że to jest tak w zwolnionym tempie zrobione. To jest naprawdę creepy. Mnie to przeraża. Idź stąd. Idź stąd, babciu. Czy też Angelen. Dobra, poszła. Ale ona nie oddaje żadnego odgłosu też, nie? W sumie. Lecimy. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Udało nam się, moi drodzy. Teraz tutaj zrzucimy sobie młotek. Jakie to było głośne! A! Uciekłem, uciekłem. Jest git. Jest fajnie, jest pięknie. Tylko ja nie pamiętam gdzie... Czekaj, tutaj coś też było. Klucz do domku.
Klient w czerwonej czapce oraz brązowej plamie na dupie zbliżony do Kasy.
Brązowa plama na dupie. Aha, tutaj się A gdzie jest? No a gdzie jest winda? Ja nie pamiętam, gdzie była winda. Bo tutaj jest ciemno, tu jest tak pozmieniane, że ja naprawdę nie wiem w ogóle, o co teraz chodzi. Ja nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem. Ale zwrócimy sobie tutaj kluczyk do domku. Ona pewnie znowu tam przyjdzie. A ta zaś z kolei idzie chyba tu, nie? Tu jest. Nie, ona tam będzie, tam. Ona teraz wraca.
Chodź tu, pomogę ci stąd
Dobra, tu była.
W opakowaniach od 37
wyjść.
Tu jest winda!
do 54 sztuk, jedne plus jedne gratis.
Dawaj szybko windę.
A wszystkie produkty do sprzątania wybranych marek, drugi tańszy produkt 70% taniej.
Bije, kolega, o brązowej plamie na dupie,
Dawaj szybko windę! Czemu to nie działa? Aha, bo muszę zamknąć, dopiero wtedy nacisnąć. Ja myślałem, że to jest wszystko zautomatyzowane, ale jednak nie. Moi drodzy, który to był numer? 1 czy 2? Napisz teraz koniecznie w komentarzu. Ale z tego co pamiętam, to było 2, prawda? Mamy kombinierki. A, no dobra, no kombinierki też się powinny przydać, ale wydaje mi się, że my teraz zobaczymy jeszcze, co się znajduje. Oh my god.
Chodź tu, pomogę ci stąd wyjść.
Jedne gratis. A wszystkie produkty do sprzątania wybranych marek, drugi tańszy produkt 70% taniej.
Nie. Nie mam ochoty. Ja jadę na górę, nara. Nara, Angelina, ale za co ona jest przebrana?
Biedronka.
Czy to jest też taka biedronka, tylko żółta biedronka?
Tylko w tę sobotę. Schab wieprzowy
Wydaje mi się, że tak. Ewentualnie jest to jakaś królowa, ewentualnie matka, no nie wiem. W każdym razie ona sobie już teraz poszła, więc ja szybko zjeżdżam na dół. Mogę teraz otworzyć? Nie, teraz się otworzyć nie da. Możemy kucnąć, żeby mnie nie zauważyła. Dawaj, otwieraj to szybko. Idziemy teraz tutaj zobaczyć, co jest. Dobrze, że ona nie słyszy, co jest w ogóle grane wokół niej. Tutaj też coś powinno być ukryte, ale potrzebujemy screwdrivera, nie? Dobra, moi drodzy, idziemy teraz, robimy teraz tak. Ona sobie poszła tam, więc my na spokojnie sobie możemy przejść tędy. Mamy kombinierki, więc być może, mamy też młotek w sumie, więc być może u góry coś się znajduje. No nie jestem w 100% pewien, ale wydropimy sobie ten przedmiot tutaj. W troszeczkę głupich miejscach to dropię, ale powinno być tak okej. Czy ona jest gdzieś tu? Nie ma jej. Dobra, ona tu idzie, nie? Dobra, poszła sobie. Bo ja muszę jeszcze zobaczyć, co jest tutaj. O. Tu będzie... Nie ma tutaj nic? Ale lipa.
Chodź tu, pomogę ci stąd
tańszy produkt
My God!
wyjść.
70% taniej. Biedronka. Tylko w tę sobotę.
My God!
Schab wieprzowy bez kości pakowany próżniowo Kraina Mięs 14,99 za kilogram.
Dobra, już więc... Ona jest spoko. Ona jest po prostu spoko.
A po wyświetleniu oferty w aplikacji 9,99 oraz szynka konserwowana.
Ja się schowam tutaj, bo Granny tutaj też może przyjść. Tam stoi, widzicie te łapki? Ona tu idzie, nie?
Chodź tu, pomogę ci stąd wyjść.
Ona tutaj też chyba idzie.
Do tego pieluchy Ekstra Soft w opakowaniach od 37 do 54 sztuk, jedne plus jedne gratis.
Ja sobie pozwolę stanąć tutaj, bo wydaje mi się, że Granny za chwileczkę tutaj przyjdzie, bo przecież ja wyrzuciłem te kombinierki. Ona właśnie teraz przyszła, widzicie?
A wszystkie produkty do
Jakbym
49 za kilogram
sprzątania wybranych marek,
wyskoczył, to by była
oraz kurczak na
drugi tańszy
naprawdę lipa, muszę wam powiedzieć.
wagę 7,9 za kilogram.
A czy ona mnie widzi?
Do tego świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo Kraina Mięs Megapaka 14,99 za kilogram.
<laughs> Ona mnie też widzi! Siema, babciu, Biedronka! Idź już stąd, bo nie mam czasu.
Chodź tu, pomogę ci.
Dobra, idziemy stąd. Chodź, tu pomogę ci. I się skończyło. Gdzie ona da ten młotek? Tu jest, dobra. Bierzemy, moi drodzy, młotek. Jeszcze jest szansa, że te przedmiociksy są gdzieś tu. Tutaj nie ma. Tutaj mamy Rusty Key. No, moi drodzy, Rusty Key niestety nie potrzebujemy, bądź też stety. Ja sobie zamknę tutaj drzwi, bo ona za chwileczkę tu może przyjść. Dobra, deski, deski, deski. Czy tutaj coś jest? Drewniany patyk.
Nie potrzebujemy drewnianego patyka, idzie tu. Ona tu idzie, ona wie, że ja tutaj jestem, ona wie, że ja jestem roześmiany. Ale my, moi drodzy, teraz ją zrobimy w konia, ponieważ pójdziemy sobie do góry, prawda? Ona już tutaj prawie jest, a my sobie pójdziemy do góry, patrz. Cyk, cyk. Tu już jest spoko. Tutaj sobie zadzwonimy. Tutaj jej zamkniemy drzwi. Tutaj nie zamykamy jej drzwi, ale robimy tak. Cyk, pyk, dobra. I teraz pójdziemy sobie tu. Dostaniemy się już do Slendriny. Być może tutaj coś już Slendriny będzie ciekawego. Oh my god. Czekaj.
Junior, wychodzę z koleżankami, pożyczysz mi 5 dych?
Euro czy złotówki? Bo jak złotówki, to chyba nic za to nie kupisz sobie. Jednego drinka ewentualnie. Od Shredigiusz de Diabełek. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek bądź też Elza powiedzieli, a być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. Czekaj, bo ja mam jakieś lagi. Mamy to. Ona tu jest. Połóż. Ja chciałem iść tam sprawdzić, co jest. Dobra, idziemy. Co my... Gasol! Aha, jeszcze muszę zatankować! Więc w sumie dobrze, że tutaj przyszedłem. Ale tutaj, moi drodzy, mamy, jak sami widzicie, to coś dziwnego. I teraz tak, ona tu chyba przyjdzie, nie? Dokładnie. O nie!
Banany premium na wagę 3,49 za kilogram oraz pomidory na gałązce na wagę 7,9 za kilogram.
Udało się. Ale ją wykiwaliśmy, ziomek! Masakra, idziemy jeszcze zatankować, ponieważ...
Do tego świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo Kraina Mięs Megapaka 14,99 za kilogram.
Czekaj, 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 czy Karki został... Ja już nie pamiętam, gdzie Karki został, moi drodzy, ale wydaje mi się, że Karki zostawiliśmy, wiecie gdzie? No chyba w tym, nie? Tu gdzieś, czekaj, tu? Tu ja nie wytrzymam psychicznie, ja tutaj nic nie widzę, ty. Wyłącz to. Mamy tutaj karki, widzicie? Klucz do samochodu. Otwieramy. Klucz do broni, ale to przynajmniej dobrze, że mamy klucz do broni. Możemy sobie oczywiście tutaj zatankować. Jak to się robi? Czy ona tu już idzie? Ona tu już chyba idzie, nie? Ona tu już idzie. Ja nie umiem zatankować. Ona tu już idzie teraz. Mamy? Ona tu już idzie, nie? Dobra, niech ona tutaj przyjdzie, moi drodzy, mamy klucz do broni. Ja sobie pozwolę teraz w nią strzelić, bo jak sami dobrze wiecie, no ona mi tak czy siak przeszkadza.
Banany premium na wagę 3,49 za kilogram oraz pomidory na gałązce na wagę 7,99 za kilogram.
Ja tak czy siak chciałem zrobić albo shotguna, albo właśnie coś takiego, ale potrzebujemy jeszcze ten kluczyk, żeby...
Do tego świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo Kraina Mięs Megapaka 14,99.
A może to będzie ten główny kluczyk? Nie no, ten główny kluczyk to chyba raczej nie jest, nie?
No i co, uciekłeś mi? Prawie się o paletę potknąłeś.
No.
Masz szczęście, następnym razem cię złapię.
Na pewno, na 100%. Mamy teraz więcej możliwości, wiecie dlaczego? Ponieważ mogę ewentualnie jeszcze znaleźć dwa hiding spoty tych przedmiotów. Ona tu idzie, nie?
Sobotę. Banany premium na wagę 3,49 za kilogram oraz pomidory na gałązce na wagę 7,99 za kilogram.
Dostała prosto w łeb! Ja nie mogę, ty. No nara. Przykro mi, babciu, nie chcę tego kupić wszystkiego. Ja nie trafiłem, bo zapomniałem, że to tak leci śmiesznie. Dawaj mi to. Dawaj.
Dawaj mi to jeszcze raz. Tu podniesiemy się i patrz. O. Dobra, spadnie, spadnie, jest git, jest git, jest git. Moi drodzy, mamy jeszcze jakieś 1,5 minuty. Ponieważ jak sami dobrze wiecie, ona troszeczkę na szybko znika. Ale wydaje mi się, że tutaj tak czy siak będzie. Wiecie, co tutaj będzie? Tutaj będzie safe key. I ja zrobię tak, że jak tu będzie safe key, no to oczywiście otworzymy sobie safe. Co my tutaj mamy? Proszę, niech coś fajnego. Klucz do safe'u. Mówiłem ci, że tak będzie. Więc podnosimy sobie klucz do safe'u, a w kluczie do safe'u najprawdopodobniej będzie... Nie wiem co. Mam nadzieję, że wyjście już, patrz. Ja nie mogę, no po co mi te obcęgi w ogóle są potrzebne? Ja tego nie potrzebuję, no. Mogę sobie tutaj co prawda uciąć i możemy już uciec głównymi wejściem, nie? Patrz. Tu. Czy to już jest to, co ja potrzebuję? Patrz. Klucz główny. Potrzebujesz klucza do kłódki. Potrzebujemy, moi drodzy, jeszcze klucza do kłódki. I teraz się spisał najgorszy scenariusz, ponieważ... Wiecie, co się stało teraz? Musimy iść jeszcze na dół. Strzelić tam do tego, gdzie kościotrupek leży, bo być może tam coś będzie ciekawego. Dobra, patrz teraz, a co to? A tam jest mięsko, patrz. Haja! Jest, idealnie! I wszystko. Otwieraj ta hawira. Bierzemy teraz to, możemy też oczywiście babkę zamrozić. Dobra, bo klucz specjalny gdzieś był i z tego, co mi się wydaje... A co tu jest? Część strzelby. Z tego, co pamiętam, to mi się wydaje, że on był chyba w kuchni. Więc my pójdziemy szybko...
Banany premium na wagę 3,49 za kilogram oraz pomidory na gałązce na wagę 7,99 za kilogram.
Czemu ona tak się szybko zrespiła? Co jest grane, ty? Czemu, babciu, ty się tak szybko zrespiłaś?
Do tego świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo.
To tak szybko zleciało?
Chodź tu, pomogę ci stąd wyjść.
Co? Co ona teraz powiedziała? Jak to pomaga ci stąd wyjść? Coś teraz się tutaj stało? Co to za odgłos był? Ja pierwszy raz coś takiego słyszałem. Zróbmy teraz tak, że ja sobie pójdę tutaj. Co jest grane? I ja nie wiem dokładnie, gdzie ona jest. Baby? Tu jest.
Chodź tu,
Uwaga, mam ważne
Wiedziałem.
pomogę ci stąd wyjść.
ogłoszenie.
59 oraz szynka konserwowa Kraina Mięs 200 gram 3,50 za opakowanie przy zakupie dwóch.
Czekajcie, ja muszę teraz zrobić tak, że ja zobaczę, co jest tam przy wyjściu, bo być może tam będzie klucz do kłódki. Dobra, pokaż mi, baby, co tutaj fajnego mamy. Ale tu jest creepy muzyka, to jest niemożliwe. Proszę, klucz do... O Jezu, zębatka! Pff, no dobra, no przynajmniej mamy zębatkę. Nie wiem dokładnie, gdzie była druga zębatka, ale mamy zębatkę, jest git. A ja wiem chyba, gdzie była zębatka. Ona chyba była u góry, ale nie jestem w 100% pewien i do tego będziemy potrzebowali cutting pliersy. Oh my god!
Mam cię! I teraz zrobię z ciebie paletę, masz przerąbane.
Ja za szybko w tą gierkę gram, jeszcze będzie tak, że nie uda mi się uciec od niej, no. Ale wydaje mi się, że ja chyba tym też mogę przeciąć, nie? Tymi obcęgami, bo jeżeli przecięliśmy sobie... No tu jest gdzieś, nie? Bo jeżeli obcięliśmy sobie tam na dole...
Wiecie, a słyszałam, że ty lubisz bardzo Tartex. Akurat mamy w magazynie, chodź.
Tu, nie? Czy ja mogę to przeciąć? Oczywiście. I to jest fajne. A powinno być tak...
Że tym by się nie dało przeciąć. Wiecie dlaczego? Bo jeżeli by się dało tym przeciąć, to by nas na przykład prąd mógł porazić. Dobra, robimy teraz tak, że ja patrz, tu, nie? Oh my god, odgłos. Głupi odgłos. Otwieramy sobie tutaj, mamy oczywiście tutaj, spójrzcie, dwie zębatki. Okej, wychodzimy. Wyrzucamy szybko, bo ona tu za chwileczkę przyjdzie, nie? Żeby nie było sceny. Tu. Bierzemy kolejne i przechodzimy. I teraz, moi drodzy, mamy te zębatki tutaj przy sobie w sumie. Będziemy słyszeli, kiedy ona przychodzi. Patrz, pierwsza zębatka i druga zębatka, nie? Normalnie, fajnie, pięknie. I co tutaj będzie? Klucz do kłódki! Babciu, nara! Sprzedaj se te premium dziady komuś innemu.
Banany premium na wagę 3,49 za kilogram oraz pomidory na gałązce 7,99 za kilogram.
Ja nie chcę, nie potrzebuję. Oh my god. Ona wie, że ja tutaj przyszedłem, nie?
Do tego świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo Kraina Mięs Mega Paka 14,90.
Przeszedłem, patrz. Lecimy. Tutaj sobie możemy otworzyć. Cyk. Ona nie wie w ogóle, gdzie ja jestem. Możemy wejść i głównym wyjściem, i możemy samochodzikiem. A z racji tego, iż Biedronka mi się kojarzy z tym, że się jedzie do Biedronki samochodem. Nie wiem dlaczego, to ja sobie po prostu tutaj biorę oczywiście też gasoline. A gdzie jest kluczyk? Nie wiem. Ja gdzieś kluczyk zgubiłem. To jest niemożliwe. Ja muszę... Dobra. Tu jest kluczyk, nie? Patrz, normalnie bierzemy klucz do samochodu, wchodzimy do auta, patrz, start. Tył i jedziemy.
Banany premium na wagę 3,49 za kilogram oraz pomidory na gałązce na wagę 7,99 za kilogram. Do tego świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo Kraina Mięs Mega Paka 14,99.
Ja uciekam przed nią, ona mnie jeszcze złapie! Uciekamy stąd. Nara! Nara, babciu! Jaka dobra tu nuta leci, ty! Jak się wygra? Babciu, nara! Przykro mi, koniec. Niestety, ale musisz banany sprzedać komuś innemu, może następnemu, któremu złapiesz, co? Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z babci Biedronka podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!